Czy jesteś gotowy, aby zostać kolejnym milionerem? Wyobraź sobie, że przywołujesz moc anioła Abundii, anioła fortuny i nieskończonej obfitości, aby wygrać na loterii i zmienić swoją rzeczywistość finansową. Abundia to boska obecność, która przynosi nieograniczony dobrobyt i bogactwo, pozwalając szczęściu i fortunie zamanifestować się w Twoim życiu. Ta modlitwa jest zaproszeniem do połączenia się z Abundią i umożliwienia jej poprowadzenia Cię do nagrody na loterii, przynosząc obfitość i sukces. Przygotuj się na powitanie bogactwa i mocy fortuny. Abundia jest aniołem fortuny i obfitości, znanym z przynoszenia dobrobytu i możliwości nieskończonego bogactwa. Otwiera portale fortuny, aby przyjść do Ciebie, błogosławiąc Cię szczęściem i sukcesem, na które zasługujesz. Ta modlitwa jest pierwszym krokiem do głębokiego połączenia się z Abundią, która przyniesie szczęście, obfitość i nieoczekiwane możliwości finansowe w Twoim życiu. Pozwól Abundii być Twoim przewodnikiem do wygranej na loterii i do rzeczywistości nieograniczonego bogactwa. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i udostępnij tę modlitwę, aby więcej osób mogło przyciągnąć fortunę i bogactwo z pomocą Abundii. Otwórzmy razem drzwi do życia w obfitości i dobrobycie. Aby uczynić tę modlitwę jeszcze potężniejszą, napisz w komentarzach: przywołuję Abundię, aby wygrać na loterii i przyciągnąć do mojego życia nieskończone bogactwo. Zaczynajmy. Aniele Abundia, przywołuję Twoją obecność w tym momencie i proszę, abyś pobłogosławił mnie nagrodą na loterii. Niech Twoja energia obfitości dotknie mojego życia finansowego i przyniesie mi bogactwo i fortunę, na które zasługuję. Obym był kanałem, który otrzyma Twoje błogosławieństwo. Abundia, aniele fortuny, przyjmuję Twoją pomoc, aby przekształcić moją rzeczywistość. Niech każda wybrana liczba będzie oświetlona Twoją energią dobrobytu i niech poprowadzi mnie do nagrody na loterii. Z wdzięcznością przyjmuję obfitość, którą przynosisz. Ufam w Twoją moc, Abundia, i wiem, że łącząc się z Tobą, przyciągam siłę fortuny i szczęścia. Niech każde losowanie będzie okazją do zwycięstwa i niech loteria przyjdzie do mnie. Wielka Abundio, niech każde ograniczenie i niedostatek zostaną teraz rozpuszczone przez Twoje światło. Niech bezpieczeństwo finansowe i obfitość będą stałe w moim życiu i niech żyję z pewnością, że jestem godny niewyczerpanej fortuny. Aniele fortuny i bogactwa, wzywam Twoją obecność, aby moje konto bankowe było odzwierciedleniem Twojej hojności. Niech spłynie na mnie pomyślność i niech każdy dzień będzie nowym początkiem bogactwa.
Przywołuję Twoją energię, Abundia, aby zwycięstwo i fortuna były po mojej stronie. Niech moja wibracja będzie zgodna ze szczęściem i niech sukces finansowy stanie się moją rzeczywistością. Aniele nieskończonej obfitości, przyjmuję Twoją pomoc w zamanifestowaniu nagrody na loterii. Niech każde moje działanie będzie kierowane przez Twoją siłę i niech moje życie będzie wypełnione bogactwem i bezpieczeństwem. Niech mój umysł i serce będą w harmonii z dobrobytem i niech nagroda na loterii będzie moja. Obym czuł spokój wiedząc, że szczęście jest w moim zasięgu i że wszechświat spiskuje na moją korzyść. Przywołuję moc szczęścia, aby każde losowanie było nową szansą na bogactwo. Niech fortuna będzie po mojej stronie i niech żyję otoczony obfitością. Akceptuję magię obfitości i pozwalam szczęściu być stałym elementem mojego życia. Obym żył otoczony bogactwem i oby moje wygrane na loterii odzwierciedlały tę rzeczywistość. Boska siło obfitości, wzywam Twoją moc, abym został zwycięzcą loterii. Niech każda wybrana liczba będzie symbolem Twojej hojności i niech fortuna będzie w moim zasięgu. Ufam mocy wszechświata i wiem, że moje konto jest wypełnione dobrobytem. Niech każde losowanie będzie portalem możliwości i niech nagroda na loterii stanie się rzeczywistością w moim życiu. Akceptuję obfitość jako stałą obecność w moim życiu. Niech każdy dzień będzie nową szansą na sukces i niech moja rzeczywistość finansowa będzie błogosławiona bogactwem i bezpieczeństwem. Aniele Abundia, niech Twoje światło wskaże mi drogę do szczęścia. Obym żył z pewnością, że nagroda jest moja i że dobrobyt jest zawsze po mojej stronie. Niech każda chwila będzie krokiem w kierunku bogactwa i niech zawsze będę w pokoju z moją finansową rzeczywistością. Niech szczęście płynie do mnie i niech pieniądze będą w moim zasięgu. Przywołuję Twoją obecność, Abundia, aby sukces był zawsze po mojej stronie. Obym żył z przekonaniem, że nagroda na loterii jest moja i że wszechświat wspiera moje pragnienia. Akceptuję moc fortuny w moim życiu i pozwalam zwycięstwu zamanifestować się w mojej rzeczywistości. Niech każde działanie będzie odbiciem Twojego światła i niech nagroda na loterii będzie w moich rękach. Przywołuję magiczną moc Abundii, aby moja rzeczywistość finansowa uległa transformacji. Niech żyję w harmonii z obfitością i niech nagroda będzie moja. Akceptuję zwycięstwo i fortunę jako prawdę w moim życiu. Niech każde losowanie i każdy wybór przybliża mnie do bogactwa i niech dobrobyt będzie mój.
Aniele Abundia, przywołuję Twoją obecność w tym momencie i proszę, abyś pobłogosławił mnie nagrodą na loterii. Niech Twoja energia obfitości dotknie mojego życia finansowego i przyniesie mi bogactwo i fortunę, na które zasługuję. Obym był kanałem, który otrzyma Twoje błogosławieństwo. Abundia, Aniele Fortuny, przyjmuję Twoją pomoc, aby przekształcić moją rzeczywistość. Niech każda wybrana liczba będzie oświetlona Twoją energią dobrobytu i niech poprowadzi mnie do nagrody na loterii. Z wdzięcznością przyjmuję obfitość, którą przynosisz. Ufam w Twoją moc, Abundia, i wiem, że łącząc się z Tobą, przyciągam siłę fortuny i szczęścia. Niech każde losowanie będzie okazją do zwycięstwa i niech loteria przyjdzie do mnie. Wielka Abundio, niech każde ograniczenie i niedostatek zostaną teraz rozpuszczone przez Twoje światło. Niech bezpieczeństwo finansowe i obfitość będą stałe w moim życiu i niech żyję z pewnością, że jestem godny niewyczerpanej fortuny. Aniele fortuny i bogactwa, wzywam Twoją obecność, aby moje konto bankowe było odzwierciedleniem Twojej hojności. Niech spłynie na mnie pomyślność i niech każdy dzień będzie nowym początkiem bogactwa. Przywołuję Twoją energię, Abundia, aby zwycięstwo i fortuna były po mojej stronie. Niech moja wibracja będzie zgodna ze szczęściem i niech sukces finansowy stanie się moją rzeczywistością. Aniele nieskończonej obfitości, przyjmuję Twoją pomoc w zamanifestowaniu nagrody na loterii. Niech każde moje działanie będzie kierowane przez Twoją siłę i niech moje życie będzie wypełnione bogactwem i bezpieczeństwem. Niech mój umysł i serce będą w harmonii z dobrobytem i niech nagroda na loterii będzie moja. Obym czuł spokój wiedząc, że szczęście jest w moim zasięgu i że wszechświat spiskuje na moją korzyść. Przywołuję moc szczęścia, aby każde losowanie było nową szansą na bogactwo. Niech fortuna będzie po mojej stronie i niech żyję otoczony obfitością. Akceptuję magię obfitości i pozwalam szczęściu być stałym elementem mojego życia. Obym żył otoczony bogactwem i oby moje wygrane na loterii odzwierciedlały tę rzeczywistość. Boska siło obfitości, wzywam Twoją moc, abym został zwycięzcą loterii. Niech każda wybrana liczba będzie symbolem Twojej hojności i niech fortuna będzie w moim zasięgu. Ufam mocy wszechświata i wiem, że moje konto jest wypełnione dobrobytem. Niech każde losowanie będzie portalem możliwości i niech nagroda na loterii stanie się rzeczywistością w moim życiu. Akceptuję obfitość jako stałą obecność w moim życiu.
Niech każdy dzień będzie nową szansą na sukces i niech moja rzeczywistość finansowa będzie błogosławiona bogactwem i bezpieczeństwem. Aniele Abundia, niech Twoje światło wskaże mi drogę do szczęścia. Obym żył z pewnością, że nagroda jest moja i że dobrobyt jest zawsze po mojej stronie. Niech każda chwila będzie krokiem w kierunku bogactwa i niech zawsze będę w pokoju z moją finansową rzeczywistością. Niech szczęście płynie do mnie i niech pieniądze będą w moim zasięgu. Przywołuję Twoją obecność, Abundia, aby sukces był zawsze po mojej stronie. Obym żył z przekonaniem, że nagroda na loterii jest moja i że wszechświat wspiera moje pragnienia. Akceptuję moc fortuny w moim życiu i pozwalam zwycięstwu zamanifestować się w mojej rzeczywistości. Niech każde działanie będzie odbiciem Twojego światła i niech nagroda na loterii będzie w moich rękach. Przywołuję magiczną moc Abundii, aby moja rzeczywistość finansowa uległa transformacji. Niech żyję w harmonii z obfitością i niech nagroda będzie moja. Akceptuję zwycięstwo i fortunę jako prawdę w moim życiu. Niech każde losowanie i każdy wybór przybliża mnie do bogactwa i niech dobrobyt będzie mój. Aniele Abundia, przywołuję Twoją obecność w tym momencie i proszę, abyś pobłogosławił mnie nagrodą na loterii. Niech Twoja energia obfitości dotknie mojego życia finansowego i przyniesie mi bogactwo i fortunę, na które zasługuję. Obym był kanałem, który otrzyma Twoje błogosławieństwo. Abundia, Aniele Fortuny, przyjmuję Twoją pomoc, aby przekształcić moją rzeczywistość. Niech każda wybrana liczba będzie oświetlona Twoją energią dobrobytu i niech poprowadzi mnie do nagrody na loterii. Z wdzięcznością przyjmuję obfitość, którą przynosisz. Ufam w Twoją moc, Abundia, i wiem, że łącząc się z Tobą, przyciągam siłę fortuny i szczęścia. Niech każde losowanie będzie okazją do zwycięstwa i niech loteria przyjdzie do mnie. Wielka Abundio, niech każde ograniczenie i niedostatek zostaną teraz rozpuszczone przez Twoje światło. Niech bezpieczeństwo finansowe i obfitość będą stałe w moim życiu i niech żyję z pewnością, że jestem godny niewyczerpanej fortuny. Aniele fortuny i bogactwa, wzywam Twoją obecność, aby moje konto bankowe było odzwierciedleniem Twojej hojności. Niech spłynie na mnie pomyślność i niech każdy dzień będzie nowym początkiem bogactwa. Przywołuję Twoją energię, Abundia, aby zwycięstwo i fortuna były po mojej stronie. Niech moja wibracja będzie zgodna ze szczęściem i niech sukces finansowy stanie się moją rzeczywistością. Aniele nieskończonej obfitości, przyjmuję Twoją pomoc w zamanifestowaniu nagrody na loterii. Niech każde moje działanie będzie kierowane przez Twoją siłę i niech moje życie będzie wypełnione bogactwem i bezpieczeństwem.
Niech mój umysł i serce będą w harmonii z dobrobytem i niech nagroda na loterii będzie moja. Obym czuł spokój wiedząc, że szczęście jest w moim zasięgu i że wszechświat spiskuje na moją korzyść. Przywołuję moc szczęścia, aby każde losowanie było nową szansą na bogactwo. Niech fortuna będzie po mojej stronie i niech żyję otoczony obfitością. Akceptuję magię obfitości i pozwalam szczęściu być stałym elementem mojego życia. Obym żył otoczony bogactwem i oby moje wygrane na loterii odzwierciedlały tę rzeczywistość. Boska siło obfitości, wzywam Twoją moc, abym został zwycięzcą loterii. Niech każda wybrana liczba będzie symbolem Twojej hojności i niech fortuna będzie w moim zasięgu. Ufam mocy wszechświata i wiem, że moje konto jest wypełnione dobrobytem. Niech każde losowanie będzie portalem możliwości i niech nagroda na loterii stanie się rzeczywistością w moim życiu. Akceptuję obfitość jako stałą obecność w moim życiu. Niech każdy dzień będzie nową szansą na sukces i niech moja rzeczywistość finansowa będzie błogosławiona bogactwem i bezpieczeństwem. Aniele Abundia, niech Twoje światło wskaże mi drogę do szczęścia. Obym żył z pewnością, że nagroda jest moja i że dobrobyt jest zawsze po mojej stronie. Niech każda chwila będzie krokiem w kierunku bogactwa i niech zawsze będę w pokoju z moją finansową rzeczywistością. Niech szczęście płynie do mnie i niech pieniądze będą w moim zasięgu. Przywołuję Twoją obecność, Abundia, aby sukces był zawsze po mojej stronie. Obym żył z przekonaniem, że nagroda na loterii jest moja i że wszechświat wspiera moje pragnienia. Akceptuję moc fortuny w moim życiu i pozwalam zwycięstwu zamanifestować się w mojej rzeczywistości. Niech każde działanie będzie odbiciem Twojego światła i niech nagroda na loterii będzie w moich rękach. Przywołuję magiczną moc Abundii, aby moja rzeczywistość finansowa uległa transformacji. Niech żyję w harmonii z obfitością i niech nagroda będzie moja. Akceptuję zwycięstwo i fortunę jako prawdę w moim życiu. Niech każde losowanie i każdy wybór przybliża mnie do bogactwa i niech dobrobyt będzie mój. Teraz, gdy wezwałeś anioła Abundię, aby wygrać na loterii i przyciągnąć nieskończone bogactwo, pozostań połączony z tą energią i obserwuj, jak szczęście zaczyna wypełniać twoje życie. Abundia jest po twojej stronie, prowadząc cię do rzeczywistości bogactwa i bezpieczeństwa. Pamiętaj, zasługujesz na życie w dobrobycie i szczęściu, a wszechświat spiskuje, aby to zwycięstwo stało się rzeczywistością. Bogactwo i szczęście są w twoim zasięgu z pomocą Abundii. Zaakceptuj obfitość i pozwól, by twoje życie wypełniło się bogactwem i sukcesem. Do zobaczenia później, pocałunek światła.